To nie był tylko browar, to było jedno z miejsc, które przez lata napędzało całe miasto.
Cześć, z tej strony Mariusz Siera, jesteśmy w Biskupcu.
Przy dawnym browarze, który był ważną częścią lokalnej gospodarki i jednym z symboli rozwijającego się miasta. Był nowoczesnym zakładem, jak na swoje czasy. Warzono tu piwo, produkowano lemoniadę, a browar dawał pracę dziesiątkom mieszkańców. Co ciekawe, był to pierwszy browar w Polsce, który wprowadził na rynek aluminiowe beczki typu keg. Z czasem jednak produkcja ustała, a mury ucichły. Dziś obiekt znów należy do miasta. Biskupiec chce wrócić do swoich dawnych korzeni. Niebawem powstanie galeria poświęcona historii browarnictwa, a władze szukają inwestora, który tchnie w ten obiekt nowe życie. Pozostaje więc pytanie, czy to serce Biskupca znów zacznie bić?